Krzysztof, przegrałeś walkę 9-1 oczami sędziów. Czujesz, że to jest sprawiedliwy werdykt?
Nie, no walkę tam przegrałem, prawda, ale chyba nie taką wysoką punktacją. Nie wiem, no będę musiał to obejrzeć na spokojnie i zobaczyć, czy faktycznie tak wysoko przegrałem.
A powiedz, co poszło nie tak w tej walce, że no nie wiem, no przed pojedynkiem nie mówiłeś, że nie wiem, znokautujesz rywale, niczego wielkiego nie zapowiadałeś, no ale no nie wyglądało to za dobrze. No.
No chciałem dać dobrą walkę, wszystko wytrzymywałem dobrze kondycyjnie, gdzieś tam mentalnie jakby ten podświadomości jest ten mój, te kontuzje, ten bark, odczuwam ten bark, miałem w obydwu barkach tam ponadrywane ścięgna, połamany bark, więc może tam w podświadomości gdzieś stopuję w pewnym momencie, bo boję się może o ten bark.
A tak z boku patrząc, to tak do szóstej rundy było tak naprawdę koło remisu. Czułeś, że łapałeś wiatr w żagle tak w połowie dystansu?
No myślałem, że kurczę, no nie przyjmowałem tam żadnych takich wielkich ciosów. Wydawało mi się, że walka jest taka dosyć, dosyć wyrównana. Były momenty, że miałem jakby Kamila troszkę jakby trafionego, że mogłem tą walkę, gdybym przyspieszył, gdybym znów może odzyskał tą werwę taką, jak boksowałem z Kamału, z Zeganem, to może ta walka by się skończyła trochę inaczej.
Zabrakło ci powietrza trochę w końcówce?
Nie, czułem się, kurde, kondycyjnie bardzo dobrze. Tułów mi bardzo dobrze chodził, balansowałem, więc kondycyjnie bardzo dobrze wszystko wytrzymywałem. No nie wiem, nie mogę odpowiedzieć dzisiaj na dzisiaj pytanie, na dzisiaj, co zawiodło. Będę musiał na spokojnie usiąść, obejrzeć walkę i wtedy będę mógł cośkolwiek powiedzieć.
Powiedz co dalej, bo powiedziałeś, że wreszcie czujesz się dobrze na treningach, czujesz się spokojny psychicznie, przyszła to duża walka, kolejna porażka, to ci nie podłamała trochę?
Nie, nie podłamało mnie, ponieważ wiedziałem, że będzie bardzo ciężka dla mnie walka, że z jednej strony też punktowo, też podświadomości miałem, wiedziałem, że nie będą punktować tego, znaczy, to nie jest tak, że ja mam jakiś żal czy coś. Walkę gdzieś tam przegrałem, ale no nie tak wysoko, więc co ja mogę powiedzieć?
Co w głowie, jakiś rewanż? Krzysiek byś chciał, czy jak to widzisz?
Nie wiem, bardzo chętnie. Po prostu ja trenuję praktycznie 4 miesiące, prawda, po wypadku, więc to nie są jakieś wielkie, wielkie przygotowania pod względem mało czasu, prawda. W lipcu miałem wypadek, a już praktycznie zdążyłem zrobić dwie walki z bardzo dobrymi bokserami. Chciałbym dostać teraz właśnie, odbudować się, dostać słabszych przeciwników, zaplanować sobie jakieś akcje, przećwiczyć, żebym się mógł mentalnie odbudować.
No właśnie, ale do takiej odbudowy kariery potrzebny jest promotor. Ty tymczasem rozstałeś się z Tomkiem Babilońskim. Jak będzie wyglądała dalsza twoja kariera?
Mam menadżera, mam sponsorów.
Będę szukał, po prostu będę miał promotora, jest w trakcie robienia licencji promotorskiej. Po prostu będę szukał gdzieś, będziemy szukać po prostu zaproszeń na galę, czy pana Andrzeja Wasilewskiego, czy pana Andrzeja Gmitruka, czy jeszcze kogoś. No będę chciał się pokazywać na różnych galach.